Uczenie się przez działanie, inspiracja i motywacja wewnętrzna to bardzo ważne sprawy w życiu każdego człowieka. Dlatego tytuł konferencji właśnie tak brzmi.
Inspiracją do organizowania takich konferencji w Tychach są nauczyciele, dyrektorzy placówek oświatowych, którzy sami przyszli z takim pomysłem.
Wielkie emocje, wiele ciekawych postaci pojawiło się podczas tego spotkania. Pierwszy raz prowadziliśmy hybrydowo to spotkanie. Było to dla nas ogromne przeżycie i wielkie wyzwanie organizacyjne. Ale udało się.
Dziękujemy, do zobaczenia.